Czy pęka ci serce, kiedy widzisz, jak twój pies trzęsie się ze strachu na dźwięk burzy podczas wizyty gości, a może zupełnie bez powodu? Chcesz go przytulić, uspokoić, pokazać, że jesteś obok, ale czujesz, że każdy dotyk tylko pogarsza sprawę? Że pies zamyka się w sobie jeszcze bardziej? To poczucie bezradności zna chyba każdy psi opiekun. A co jeśli powiem ci, że istnieją skuteczne, potwierdzone naukowo sposoby, żeby pomóc psu odzyskać spokój i to bez jednego dotknięcia? Co więcej, te metody opierają się na głębokim zrozumieniu psiego świata i pozwalają ci stać się dla psa prawdziwą, spokojną ostoją. W tym filmie pokażę ci 5 zaskakująco prostych i skutecznych bezdotykowych technik, które pomogą twojemu lękowemu psu w każdej stresującej sytuacji. Zostań ze mną, a zobaczysz, jak za pomocą kilku subtelnych zmian możesz zbudować fundament zaufania, który odmieni życie twojego psa. Czym jest lęk i dlaczego dotyk nie zawsze pomaga? Zanim przejdziemy do konkretów, musimy zrozumieć jedną mega ważną różnicę. Strach to nie to samo co lęk. Strach to szybka reakcja na realne zagrożenie. Głośny huk za oknem, nagły ruch. Mija zagrożenie, mija strach. A lęk? To stan przewlekły. To ciągłe oczekiwanie na coś złego, nawet jeśli nic się nie dzieje. Pies w stanie lęku jest w nieustannym napięciu. Jego system nerwowy jest przeciążony. Wyobraź sobie, że stoisz na środku ruchliwej ulicy i próbujesz rozwiązać skomplikowane zadanie z matmy. Niemożliwe, prawda? Chaos wokół blokuje logiczne myślenie. Dokładnie tak czuje się lękliwy pies. Jego mózg jest zalany stresem, co uniemożliwia mu naukę i normalne funkcjonowanie. I właśnie wtedy nasza ludzka potrzeba pocieszania przez dotyk może być najgorszą rzeczą, jaką zrobimy. Dla psa, który już czuje się osaczony, nasze pochylanie się, wyciąganie rąk, przytrzymywanie, to wszystko może być odebrane jak pułapka, jak dodatkowe zagrożenie. Dlatego metody bezdotykowe są tak rewolucyjne. Pozwalają nam powiedzieć psu w jego języku coś znacznie potężniejszego niż nie bój się. Mówimy mu, jesteś bezpieczny, masz kontrolę, a ja jestem obok i panuję nad sytuacją. Gotowi na pierwszą metodę? Zaczynajmy. Tworzenie świątyni spokoju, jego bezpieczna baza. Pierwsza i absolutnie kluczowa metoda to stworzenie w domu bezpiecznej przestrzeni. Azylu, do którego pies może uciec zawsze, gdy świat go przytłacza. I nie, to nie jest po prostu zwykłe legowisko. To jego prywatna jaskinia, w której panuje jedna, święta zasada – nietykalność.
Jak to zrobić? Po pierwsze, lokalizacja. Wybierz cichy kąt, z dala od domowego zgiełku, korytarza, drzwi wejściowych czy kuchni. Może to być kącik w sypialni, gdzie pies będzie mógł obserwować otoczenie, ale jednocześnie czuć się osłonięty. Legowisko pod ścianą daje mu poczucie, że nikt nie zajdzie go od tyłu. Po drugie, charakter miejsca. Psy instynktownie kochają nory, dlatego idealnie sprawdza się klatka kenelowa, oczywiście dobrze wprowadzona i pozytywnie skojarzona. Nakryj ją z trzech stron kocem, żeby stworzyć przytulny, ciemny azyl. W środku połóż najwygodniejsze posłanie świata. I pamiętaj, klatka nigdy nie jest karą. To sanktuarium. Drzwiczki zawsze są otwarte. Jeśli nie chcesz klatki, ten sam efekt da legowisko pod stołem, biurkiem, a nawet namiot z krzeseł i koca. Po trzecie, wyposażenie azylu. Zostaw tam gryzaki, zabawki typu Kong wypełnione jedzeniem. Lizanie i żucie to naturalne, psie sposoby na obniżenie stresu i produkcję endorfin. Warto też podrzucić tam swoją starą koszulkę. Twój zapach działa kojąco. I najważniejsze, gdy pies jest w swojej bazie, jest nietykalny. Nikt, ani ty, ani goście, nie może do niego podchodzić, zagadywać, a już na pewno nie dotykać. To jego świątynia. Dając mu taką strefę, komunikujesz bez słów. Rozumiem, że potrzebujesz przestrzeni i szanuję to. Tu jesteś bezpieczny. To potężny budulec zaufania. Dźwiękowa tarcza. Magia muzyki i białego szumu. Psy słyszą świat o wiele intensywniej niż my. Dźwięki, które dla nas są tłem, dla lękliwego psa, mogą być źródłem ciągłego stresu. Ale możemy obrócić tę wrażliwość na naszą korzyść, tworząc dźwiękową tarczę, która zamaskuje niepokojące hałasy. Naukowcy sprawdzili, jak muzyka wpływa na psy. Okazuje się, że o ile heavy metal może je stresować, to spokojna muzyka klasyczna, zwłaszcza Mozart czy Bach, potrafi zdziałać cuda. Obniża tętno i pomaga się zrelaksować. Co ciekawe, podobnie działają niektóre utwory reggae i soft rocka. Jak to wykorzystać? Na YouTube czy Spotify znajdziesz wielogodzinne playlisty z muzyką relaksacyjną dla psów. Włączaj ją cicho w tle, nie tylko w stresujących momentach, ale też profilaktycznie, na przykład gdy wychodzisz z domu. Chodzi o to, by stworzyć w domu spokojną atmosferę. Drugim potężnym narzędziem jest biały szum. To monotonny, jednostajny dźwięk, jak szum wentylatora czy nienastrojonego radia, który świetnie maskuje nagłe, przerażające hałasy z zewnątrz. Trzaskanie drzwiami, szczekanie sąsiada czy odgłosy ulicy.
Działa jak dźwiękowy kokon, odcinając psa od nieprzewidywalnych bodźców. To absolutny must have podczas burzy czy sylwestra. Eksperymentuj, obserwuj, co na twojego psa działa najlepiej. Czasem nawet audiobook czytany spokojnym, głębokim głosem może być kojący. Tworząc przewidywalne środowisko dźwiękowe, bezdotykowo mówisz psu: wszystko jest w porządku, świat dźwięków jest bezpieczny. Twój głos jako kotwica. Siła spokojnej wokalizacji. Gdy twój pies się boi, jaki jest twój pierwszy odruch? Pewnie próbujesz go pocieszać takim wysokim, piskliwym tonem. Ci, malutki, nic się nie dzieje, no już, wszystko dobrze. Zgadłem? Niestety, w psim języku wysoki, podekscytowany głos oznacza ekscytację albo niepewność. Mówiąc w ten sposób, nieświadomie potwierdzasz, że faktycznie jest się czym denerwować. Trzecia metoda polega na świadomym użyciu twojego głosu. Zamiast emocjonalnych pisków używaj niskiego, spokojnego, niemal monotonnego tonu. Psy są mistrzami w odczytywaniu naszej energii. Twój opanowany głos komunikuje jedno. Ja się nie boję, sytuacja jest pod kontrolą, więc ty też nie masz powodów do obaw. Jak to wygląda w praktyce? Kiedy zbliża się burza, a pies zaczyna się niepokoić, nie skupiaj na nim całej uwagi. Zachowuj się normalnie. Możesz co jakiś czas rzucić coś od niechcenia, bardzo spokojnym, niskim głosem. Coś w stylu o, pada deszcz albo wszystko w porządku. Nie jest ważna treść, ale forma. Mów powoli. Oddychaj głęboko. Twoje opanowanie jest zaraźliwe. Możesz też spróbować spokojnie, rytmicznie opowiadać psu, co robisz albo co widzisz za oknem. Chodzi o to, by twój głos stał się dla niego dźwiękową kotwicą, stałym, bezpiecznym punktem w chaosie. Pamiętaj, nie próbujesz zagadać strachu. Tworzysz audialną przestrzeń bezpieczeństwa. Twój spokojny głos to jeden z najpotężniejszych sygnałów, jakie możesz wysłać psu. Alchemia zapachu, feromony i mądra aromaterapia. Przechodzimy do kolejnej psiej supermocy – węchu. To zmysł, który możemy wykorzystać do bezdotykowego łagodzenia lęku. Zacznijmy od feromonów. Na rynku dostępne są syntetyczne odpowiedniki psich feromonów kojących, DAP. To te same substancje, które wydziela suka karmiąca, by uspokoić swoje szczeniaki. Co ciekawe, działają one na psy w każdym wieku. Są zupełnie bezwonne dla ludzi i w pełni bezpieczne dla zwierząt. Możesz kupić je w formie dyfuzora do kontaktu, sprayu czy obroży. Dyfuzor wpięty do gniazdka w pokoju, gdzie pies najczęściej przebywa, tworzy stałą atmosferę bezpieczeństwa.
To świetne wsparcie przy lęku separacyjnym czy strachu przed nowymi sytuacjami. Drugi element to aromaterapia, ale tu musimy być bardzo ostrożni. Olejki eteryczne to potężne substancje i wiele z nich jest dla psów toksyczna. Nigdy nie aplikuj olejków bezpośrednio na sierść czy skórę psa. Najbezpieczniejsza metoda to dyfuzja pasywna. Jedna kropla olejku na kawałek materiału położony gdzieś w pokoju. I co kluczowe, pies musi mieć możliwość wyjścia z pomieszczenia, jeśli zapach mu nie odpowiada. Które olejki stosowane z głową mogą pomóc? Lawenda, rumianek rzymski czy wetiweria są znane z właściwości relaksujących. Ale zanim cokolwiek kupisz, skonsultuj użycie jakiegokolwiek olejku z weterynarzem, zwłaszcza jeśli twój pies ma alergię lub problemy z oddychaniem. W aromaterapii dla psów zasada im mniej, tym lepiej jest święta. Celem jest subtelna nuta zapachowa, a nie perfumeria w całym domu. Przeprogramowanie mózgu, desensytyzacja i kontrwarunkowanie. Okej, teraz metoda numer 5. To już wyższy poziom wtajemniczenia, ale efekty potrafią być absolutnie spektakularne i, co najważniejsze, trwałe. Mowa o desensytyzacji i kontrwarunkowaniu. Brzmi skomplikowanie, ale zasada jest prosta. Krok po kroku przeprogramowujemy mózg psa, żeby zmienił swoją reakcję na to, co go przeraża. Desensytyzacja, czyli odwrażliwianie, polega na pokazywaniu psu tego, czego się boi, ale w tak małej dawce, że nie wywołuje to jeszcze strachu. Przykład. Pies panicznie boi się dzwonka do drzwi. Odtwarzasz mu nagranie dzwonka, ale tak cichutko, że ledwo je słyszy. Zauważa dźwięk, ale się nie denerwuje. I w tym momencie wchodzi kontrwarunkowanie, czyli zmiana skojarzeń. Gdy tylko pies usłyszy ten cichutki dźwięk dzwonka, natychmiast dostaje coś absolutnie boskiego, smakołyk petardę, którego nie dostaje nigdy indziej. Powtarzasz to wiele razy. W mózgu psa zachodzi magia. Dzwonek przestaje oznaczać intruz, a zaczyna oznaczać zaraz będzie pyszne żarcie. Kluczem jest praca pod progiem reakcji. Musisz cały czas obserwować psa. Jeśli tylko zauważysz najmniejszy objaw stresu, ziewnięcie, oblizanie nosa, odwrócenie głowy, to znaczy, że posunąłeś się za daleko i musisz wrócić do łatwiejszego etapu. Sesje muszą być krótkie, po kilka minut i zawsze kończyć się sukcesem. Z czasem, bardzo powoli, zwiększasz intensywność bodźca, czyli podgłaśniasz dzwonek. To proces, który może trwać tygodnie lub miesiące, ale jest to najskuteczniejszy sposób na trwałą zmianę. To bezdotykowy dialog z psim mózgiem, w którym strach zamieniasz w radosne oczekiwanie. Podsumowanie. Przeszliśmy dziś przez 5 potężnych, bezdotykowych metod, które mogą odmienić życie Twojego psa. Podsumujmy szybko. Bezpieczna baza. Nietykalny azyl, w którym pies rządzi.
Dźwiękowa tarcza, kojąca muzyka i biały szum jako tło. Głos kotwica. Twój spokojny, niski ton jako sygnał bezpieczeństwa. Alchemia zapachu. Mądre użycie feromonów i bezpiecznej aromaterapii. Przeprogramowanie mózgu. Powolne odwrażliwianie i budowanie nowych, pozytywnych skojarzeń. Pamiętaj, praca z lękiem to maraton, nie sprint. Kluczem do wszystkiego jest cierpliwość, konsekwencja i empatia. Twoim celem nie jest naprawienie psa, ale zrozumienie go i stanie się dla niego spokojnym przewodnikiem po tym czasem przerażającym świecie. Te techniki to najpiękniejszy wyraz szacunku dla psiej natury. Mam nadzieję, że ten poradnik dał Ci nowe narzędzia i nową nadzieję. Jeśli te informacje były dla Ciebie wartościowe, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów o psiej psychice. A teraz Twoja kolej. Napisz w komentarzu, która z tych metod najbardziej do Ciebie przemawia. A może już którąś stosujesz? Podziel się swoimi doświadczeniami. Każdy komentarz to cenna cegiełka w budowaniu społeczności świadomych opiekunów, którzy się wspierają. Dziękuję, że jesteś i że tak bardzo starasz się zrozumieć swojego psa. To najważniejszy krok ku jego spokojniejszemu i szczęśliwszemu życiu. Do zobaczenia.